Kiedy byłem w Stanach Zjednoczonych, zachwyciło mnie tam mnóstwo różnych rzeczy. Przede wszystkim oczywiście miejsca, w których byliśmy razem z żoną, czyli Sarasota na Florydzie i Nowy Jork. Było jednak coś, co niezupełnie było związane z miejscem. Coś, co dawało się poczuć wieloma zmysłami. Coś, na co codziennie rano wyczekiwaliśmy. Już od pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy, przylecieliśmy do Nowego Jorku. I nie była to Coca-Cola, jak na tej reklamie tam z tyłu właśnie w Nowym Jorku, tylko były to donuty, czyli amerykańskie pączki. Pamiętam, jak w hotelu w Nowym Jorku zawsze właśnie na śniadaniu były takie pączki, były takie donuty w różnego rodzaju smakach. Zawsze z żoną planowaliśmy, którego tym razem spróbujemy.
Tam widać nasz hotel, w którym mieszkamy i mamy pokój.
No nie zabiorę Was do środka hotelu, tak się złożyło, że akurat nie nakręciłem tam filmu, ale właśnie polecam ten hotel Clarion, chociażby właśnie z powodu tych wyśmienitych pączków na śniadanie. Ale ważne jest to, że nie tylko smakowicie wyglądały, ale tak naprawdę rewelacyjnie smakowały. W Polsce w tej chwili też już można kupić donuty, jednak muszę przyznać, że zupełnie jest to coś innego niż tam. Także to nie da się w ogóle porównać. Jeżeli nie byłeś w Stanach i nie próbowałeś tamtych pączków, tamtych donutów, no to nie wiesz, co to jest za smak. W hotelu Clarion smakowały nam wszystkie pączki, ale jeden szczególnie przypadł nam do gustu. Właściwie jeden rodzaj pączków przypadł nam do gustu. Z tych wszystkich, które tutaj mamy, było coś, co robiło na nas największe wrażenie, największą przyjemność. A był to donut z nadzieniem. W zasadzie tak naprawdę to właściwie przede wszystkim to ten najlepszy to był, który był oblany czekoladą i był z nadzieniem. Ja nie mam akurat zdjęcia takiego czekoladowego z nadzieniem, więc tutaj pokazuję takie, ale właśnie kluczem tutaj było to nadzienie.
No i właśnie tak samo jak te donuty ożywiało to nadzienie i sprawiało, że ten donut był zupełnie wyjątkowy, tak u Ciebie, na Twoich stronach internetowych, Twoje strony internetowe i Twoją sprzedaż internetową będą ożywiać zdjęcia, dźwięki, filmy, czyli multimedia. Właśnie taką rolę pełnią multimedia w sprzedaży internetowej.